Więc jak tytuł już mówi, yy, tak kończymy z YouTube'em. Yy, po prostu nie mam na to czasu, nie będę miał na to czasu. Wszystkich dziękuję, co zawsze mi dawali tam e, support, subs, e, kurwa, donate, czy co tam.
And he's back again.
E, no tak jak mówię, no kończy się kurwa moja droga na YouTubie, bo nie mam na to czasu, nie będę miał na to czasu i nie chcę już mieć, nie chcę już po, po prostu tracić na to czasu, bo to naprawdę szkoda czasu. E, Discord zostawiam, e, tamtych ludzi, co tam są, co poznałem, zawsze będę miał z nimi kontakt. Na Messengeru tam mam parę, też będę miał zawsze z nimi kontakt. Żeby tam nieraz coś popykać, e, sprzedaję e, Save Wizardy, więc chcecie, to wbijacie na Discord, tam dogadamy się o cenie, nie? E, dwa P S też sprzedaję, ale to chyba prędzej będzie w Holandii, nie, nie w Polsce. E, jeden P S zostawiam, zawsze będę grał, ale już do znajomych nikogo nie e, akceptuję.
For the last time.
E, I co jeszcze, i co jeszcze, i co jeszcze? No kanały, które polecam, no to tutaj po prawej się pojawiam teraz. Pryk. E, ci, co sponsorowali zawsze, e, aż, aż kurwa osiemnaście miesięcy. Niektórzy, to tutaj teraz się pojawiam. Pryk. I jeszcze raz po lewej. Pryk, żeby było, że oni byli na zawsze. A tak jak mówię, zajebitych ludzi poznałem, z pojebanych ludzi poznałem, kurwa, a to jest internet, kurwa. Trzeba z tym się nauczyć żyć. Wchodzisz na neta, no to musisz wiedzieć, gdzie wchodzisz, nie? E, niepolecane kanały to te mefedroniańskie, te zjeb, kurwa, Crazy Glitches, ten pojeb, co do ludzi dzwonił, co go zabijali w nocy w G T A, to on do ludzi dzwonił do, ma do ich, kurwa, matek, czy kurwa siostr, czy kurwa chuj wie do kogo, że go zabijają, kurwa, w G T A. Pojeb, kurwa, pierwsza klasa. Pojeb druga klasa, to kurwa Kokolino jakiś, kurwa, co jakiś tam, kurwa, nagrywa, że on mówi, że pierwszy jest od bucha, chuj wie, jebać gościa, kurwa, do prania z nim. E, trzeci gość to Hans Bolo, no oczywiście, Hans Bolo, kurwa. Uwaga dzieci, bo Kain solo leci. No dokładnie to, to chyba znacie z naszych bajek, ale tego gościa też jebać, co kurwa kupuje lajki, suby. Jebać go totalnie, kurwa. Ludzie, nie wchodźcie na te kurwa kanały, bo tam y, polski kanał, angielski tytuł, żeby tylko y, w, w, kurwa wyżebrać sobie te wyświetlenia, czy jakby tam kurwa niby coś tam zarobić na YouTubie. Te kurwa jeden dolar pięćdziesiąt kurwa za filmik, co ma tysiąc czterysta wyświetleń, ej, jebać to, ale kto ma ambicje <laughs> być youtuberem, czy tam glitcherem, róbcie, kurwa, nie.
E, nie patrzcie na innych, e, wybijcie się, kurwa, oczywiście tam e, support macie od nas, jak coś, to pyta się co i jak tam, to bla, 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 bla i tak dalej. Dobra, ja się z wami żegnam. Tutaj mały jeszcze krótki filmik dla was. E, tak jak mówię, wszystkich pozdrawiam, co zawsze ze mną grali, zawsze byli od początku i może nawet jeszcze będą, nawet jak mnie nie będzie. Szacun dla was. E, no i zawsze mówiłem do następnego. Yo! Ale teraz będzie nie do następnego. Yo, yo, yo. Yo.
Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judges frown? 'Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blinded and I knew I had won. So I took what's mine by eternal right, took your soul out into the night. It may be over, but it won't stop there. I am here for you if you'd only care. You touched my heart, you touched my soul, changed my life and all my goals. And love is blind, and that I knew when my heart was blinded by you. Have kissed your lips and held your head, shared your dreams and shared your bed. I know you well, I know your smell. I've been addicted to you. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. I am a dreamer, and when I wake, you can't break my spirit. It's my dreams you take, and as you move on, remember me. Remember us and all we used to be. I've seen you cry, I've seen you smile, I've watched you sleeping for a while. I'd be the father of your child. I'd spend a lifetime with you. I know your fears and you know mine.